Obrady lubartowskich rajców,
Panie burmistrzu, bądźmy uczciwi.
zakończenie sezonu grzewczego,
Na weekend zapowiada się pogoda powyżej trzydziestu stopni Celsjusza w dzień.
zakodowanie sygnału cyfrowego,
Został zakodowany jeden, jedyny sygnał.
Straż Miejska w naszych domach,
Podlega karze aresztu lub grzywny.
spotkanie z Zofią Popiołek,
Jest taka akcja tablice przed pierwszym maja.
święta majowe,
Naszym najstarszym świętem narodowym jest święto trzeciego maja.
czytanie książek wśród lubartowian.
Myślę, że nie jest tak źle z tym czytelnictwem.
Ewelina Bożencka, witam w kolejnym wydaniu informacji. Prezentacją filmu wideo, który miał wykazać zdaniem burmistrza Janusza Bodziackiego mówienie nieprawdy przez radnego Andrzeja Zielińskiego, rozpoczęła się dwudziesta druga sesja Rady Miasta. Spór zapewne powróci po raz kolejny, bowiem przewodniczący Antoni Czop zaproponował spierającym się politykom, by swoje racje uzupełnili dodatkowymi argumentami już za miesiąc. Obserwatorzy lubartowskiej sceny politycznej zmęczeni są już kłótnią, jaka trwa na sesji Rady Miasta od czasu, kiedy z funkcji przewodniczącego Komisji do Spraw Nazewnictwa Ulic zrezygnował Andrzej Zieliński. Sprzeciwiał się on wkraczaniu w kompetencje Komisji Burmistrza Janusza Bodziackiego. O sprawie informowaliśmy w połowie marca. Rezygnuję z udziału w pracach zespołu do spraw nazewnictwa ulic, placów i budowy pomników Rady Miasta Lubartów. Rezygnacja ta wiąże się również ze zrzeczeniem się przeze mnie funkcji przewodniczącego zespołu. Czytamy w oświadczeniu, które Andrzej Zieliński przedstawił na konferencji Klubu Radnych P O, która odbyła się trzynastego marca w Urzędzie Miasta. Swoją decyzję radny uzasadnia stwierdzeniem, iż jego zdaniem burmistrz Janusz Bodziacki traktuje radnych w sposób instrumentalny i próbuje ograniczyć funkcje organów uchwałodawczych. Kilka tygodni temu z inicjatywy przewodniczącego Rady Miasta Antoniego Czopa został powołany zespół do spraw nazewnictwa ulic, placów i budowy pomników Rady Miasta Lubartów. Przewodniczącym tego zespołu został Andrzej Zieliński, radny P O. Podczas specjalnie zwołanej konferencji prasowej Zieliński poinformował o rezygnacji z pracy w komisji. Ta decyzja stała się zarzewiem konfliktu. Burmistrz z radnymi spierali się na przedostatniej sesji Rady Miasta. Wówczas jednak przewodniczący Czop nie pozwolił, by burmistrz zabrał głos i kontynuował spór z Zielińskim.
Panie burmistrzu, bądźmy uczciwi w tych naszych komentarzach i tych naszych działaniach. I informujemy rzetelnie opinię publiczną, a niekoniecznie tak, jak, jak tu zostało to sformułowane.
Ja chciałbym, no proszę mi wybaczyć, ale parę minut chciałbym zabrać Państwu w kontekście wypowiedzi pana radnego Zielińskiego o krzywdzących opiniach, o wypowiadanych krzywdzących opiniach związanych z różnymi inicjatywami, między innymi właśnie tą inicjatywą środowisk różnych, bo to kilka środowisk jest, jeśli chodzi o upamiętnienie czy budowę pomnika w Lubartowie. Krzywdzące są opinie porównujące do gabinetów pierwszego sekretarza i, i narzucania, narzucania składowisk, które państwo też publicznie wypowiadacie. Chciałbym powiedzieć, że drogi dojścia do rozwiązań, do finału wdrażania jakichś dobrych rozwiązań, idei są różne. Każdy z nas ma możliwość dochodzenia do celu swoimi drogami. I powiem tak, że ja to postrzegam przez pryzmat pewnych działań, które pan przewodniczący, nie wiem czy w imieniu zespołu, ale skierował chociażby do prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej z pytaniem o opinię, a jednocześnie z sugestią, której pan prezes zaprzecza, bo zespół, tak jest w piśmie rozdanym również przez pana przewodniczącego, pana radnego Zielińskiego, w piśmie pyta o opinię, ale jednocześnie mówi, że członkowie zespołu wnikliwie się zapoznali z wnioskiem związku, który wystąpił z propozycją budowy w Lubartowie pomnika na zmodernizowanym placu przy ulicy Rynko, Rynek dwa. Pan prezes prosił mnie, żeby przekazać, że nigdy nie występował ze, ze wskazaniem miejsca, prosił o godne miejsce w centrum miasta, natomiast, natomiast wspólny wniosek Lubartowskiego Towarzystwa Regionalnego i Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej i Muzeum wskazał jednoznacznie to miejsce w tym wniosku, który Państwo, podejrzewam, analizowaliście, i tam jest wskazane miejsce według wnioskodawców przy zbiegu ulic Lubelskiej Armii Krajowej, nie w ramach, nie w, na rynku dwa zmodernizowanym. Więc przekazuję to pytanie w imieniu pana prezesa, kiedy pan prezes wnioskował o tą inicjatywę właśnie na, na rynku dwa. I czy właśnie y, chciałbym zadać pytanie panu radnemu, czy ta reakcja w taki sposób nie jest trochę jak gdyby podyktowana tym, że ona jest inną koncepcyjnie niż y, pan radny ma, żeby jakiekolwiek działanie upamiętniające budować na, na, na rynku dwa zrewitalizowanym, a nie na przykład u zbiegu ulic Lubelskiej i Armii Krajowej, którą wcześniej państwo, mówię o poprzednich kadencjach, projektowaliście do zabudowy i ewentualnie była dyskusja, bo i referendum w tej sprawie przeznaczone do sprzedaży. I dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, bardzo proszę nie przekręcać. Bardzo proszę nie przekręcać. I pan, jeśli nie, no to żałuję bardzo, że nie poznał ustaleń zespołu.
Odnośnie wniosków, które wpłynęły. Zacznijmy od, od, może od końca. Po pierwsze, proszę mnie poprawić, jeśli państwo z zespołu uznacie, że ja mówię nieprawdę. Nie wiem, chyba tylko pan Tomasiak został i jest i pan Jemielniak. I pan Sekuła, przepraszam. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że sprecyzowanego wniosku odnośnie upamiętnienia, upamiętnienia yy, no w jakiejś formie yy, księcia Pawła Karola Sanguszki przez L T R nie było. Zwróciliśmy się z prośbą o to, ażeby ten wniosek był uzupełniony, wpłynął. A pan burmistrz powiedział, że były wnioski L T R-u dotyczące upamiętnienia, więc takiego wniosku nie było. Były wnioski dotyczące tylko nazywania ulic. Komisja, i to jednogłośnie, i też państwo przyjmą, e, poprosiła mnie o to, no w imieniu komisji oczywiście, żebym zwrócił się do dwudziestej siódmej Dywizji Wołyńskiej Armii Krajowej, czyli do wnioskodawców, z taką oto propozycją, czy zaakceptowaliby nadanie placu przed dworcem kolejowym imienia właśnie dwudziestej siódmej Dywizji i upamiętnienia tę dywizję, czy tej dywizji, przepraszam, na wieży ciśnień jakąś tablicą, formą tablicy pamiątkowej.
Panie, panie burmistrzu. Nie, nie, nie. Panie, panie Witoldzie. Panie Witoldzie. Więc, więc tak. Ja, więc panie, panie burmistrzu, ja zamknąłem dyskusję wcześniej.
Jedno zdanie, panie przewodniczący, tylko.
Nie, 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 nie pozwalam. Natomiast jest pora bardzo późna.
Nie, bo... Ale pan przewodniczący, jeśli...
Przepra- przepraszam, nie pozwalam. Wrócimy do tego tematu, ponieważ to nie da się w jednym zdaniu zakończyć. A temat jest
Zapisuję tylko pismo, bo nic więcej, panie przewodniczący.
nie dzisiaj. Dyskusja jest zamknięta, jest późna pora, okres przedświąteczny. Jeżeli ktoś chce złożyć życzenia, to na życzenia tylko mogę udzielić mikrofonu głosu. Jako przewodniczący Rady życzę Wysokiej Radzie
Proszę bardzo, pan radny mówi nieprawdę.
gość.
Jeśli mogę, jedno zdanie.
Panie burmistrzu, Rada Miasta i przewodniczący miasta nie są na pana rozkazy, więc nie, więc powiedziałem, koniec dyskusji. W pewnych, w pewnych sprawach wrócimy do, do tego, ale nie dzisiaj.
Na ostatniej sesji burmistrz Bodziacki postanowił wrócić do tematu. Urządził podczas sprawozdania ze swojej pracy prezentację multimedialną o poczynaniach radnego Zielińskiego.
W moim przekonaniu pan przewodniczący Andrzej Zieliński i, i klub radnych, który Opacznie, tak w moim przekonaniu, rozumie tą sytuację jako ograniczanie Rady i jako organu stanowiącego w, w działaniach Rady. Muszę przyznać, że nie do końca też rozumiem tej takiej nerwowej, żeby nie nazwać no, histerycznej wręcz reakcji połączonej z i konferencją prasową, i, i z rezygnacją z przewodnictwa zespołu, jak i również z samego zespołu. Chciałbym tutaj trochę wykorzystując zachowanie pana radnego Zielińskiego Andrzeja, który kilkakrotnie składał protest w tej sprawie, chciałbym również, idąc tym śladem, oświadczyć, że chcę zaprotestować prze, przeciwko takiemu stawianiu sprawy, że ja kręcę, bo pan radny zarzucił mi na poprzedniej sesji, że przekręcam fakty, że panu radnemu Zielińskiemu wmawiam pewne działanie, które w tym oświadczeniu, które złożył na koniec sesji, nie miało miejsca. I żeby przywołać te, te słowa, to bardzo chciałbym prosić o wysłuchanie krótkiego materiału z poprzedniej sesji.
Bo, bo przepraszam, bo chce pan doprowadzić do polemiki. Ja będę miał prawo do odpowiedzi. No więc może w dowolnych wnioskach. Ja nie wiem, czy to jest akurat punkt sprawozdania z pracy burmistrza.
No, sprawozdanie było z panem prezesem Almkrajowym, musiałem po raz kolejny tłumaczyć.
Ja mówię tylko o tym, że to jest punkt sprawozdania z pracy burmistrza, nie...
Tak. Czy jakiś problem techniczny państwo może słabo usłyszeli, bo nagłośnienie jest słabsze. Proszę jeszcze raz od godziny zero cztery do...
No i czytaliśmy odpowiedź. Natomiast powiem e, wprost i wyraźnie. Ani nie sugerowaliśmy tu pomnika, ani nie sugerowaliśmy, że ma być tam. Nigdzie w tej sprawie publicznie nie wypowiadałem się w imieniu komisji. Więc proszę nie wmawiać mi, że ja tutaj chciałem koniecznie, nie wiem, przeforsować swój pogląd, czy swój pomysł, czy pomysł Platformy. Tego z, z kolegami też nie konsultowałem odnośnie budowy w Tynie. Jeszcze raz powtórzę.
I proszę Państwa, bo ja cytowałem na poprzedniej sesji, tylko nie mogłem się odnieść, bo pan radny Zieliński stwierdził, że to jest wmawianie. Więc jeszcze raz przywołam treść, którą, o którą pan prezes Kulesza zwrócił się o wyjaśnienie tej kwestii, a mianowicie dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwunastego roku pan Andrzej Zieliński jako przewodniczący zespołu wystosował pismo do, do pana prezesa, rozdając go również na konferencji prasowej i przywołam jeszcze raz tą treść, którą na, na, na sesji cy-, cytowałem. Członkowie zespołu wnikliwie zapoznali się z tymi wnioskami i argumentacją wnioskodawców. Jedynym z wnios-, jednym z wnioskodawców jest Zarząd Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, oddział w Lubartowie, który wystąpił z propozycją budowy w Lubartowie pomnika poświęconego pamięci bohaterskim żołnierzom państw, podziemnego państwa polskiego A K na, ewentual-, na zmodernizowanym placu przy ulicy Rynek dwa. Zdaniem członków zespołu należałoby rozważyć i ewentualnie wnieść pod obrady Rady Miasta propozycję budowy na tym placu pomnika Polskiego Państwa Podziemne, Podziemnego. Więc ja posłużyłem się tekstem, który pan w imieniu zespołu skierował, więc nie, nie, nie wmawiam, nie kręcę, po prostu takie, takie treści zostało, zostały w tym piśmie skierowanym do pana prezesa yy, skierowane właśnie i pan prezes ponownie pyta, w jakim piśmie on to wskazanie uiścił, bo z jego dokumentów przeświadczenia wynika, że nie wskazywał tego miejsca pod pomnik.